Siemanko wszystkim, z tej strony Miigao, no i w tym odcinku na kanale chciałbym wam przedstawić kilka kolejnych bardzo ciekawych informacji odnośnie nowego wielkanocnego wydarzenia, które niebawem pojawi się w Fortnite. No ale zanim przejdziemy do tego głównego tematu tego oto filmu na kanale, to chciałbym wam szybko przypomnieć o tym, żebyście zostawili łapeczkę do góry pod tym odcinkiem, jak i też subskrypcję z dzwoneczkiem i pamiętajcie o wpisaniu unikalnego kodu twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w kolejnym odcinku, tak jak te dwie osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, przejdźmy sobie już do naszego głównego tematu tego oto filmu na kanale, czyli oczywiście nadchodzącego nowego wydarzenia, które niebawem pojawi się w Fortnite. A więc jak sami dobrze wiecie, w grze Fortnite praktycznie, że na każde małe, jak i te wielkie święto pojawia się też dodatkowe wydarzenie w grze, w którym gracze mogą zdobyć jakieś darmowe nagrody na swoje konto w Fortnite, bądź też zakupić jakieś ekskluzywne przedmioty w sklepie z przedmiotami. W ostatnim czasie jednym z takich większych wydarzeń, jak to co będzie niebawem, to oczywiście świąteczne wydarzenie w sezonie pierwszym, które było dosłownie na samym początku tamtego sezonu, a już teraz, a bardziej to za niedługo w grze pojawi się kolejne wielkie wydarzenie, ponieważ tym razem do Fortnite'a zostanie wprowadzone wydarzenie, które będzie powiązane z świętami wielkanocnymi, które dokładnie odbędą się w niedzielę siedemnastego kwietnia, no i z tego powodu w grze Fortnite pojawią się darmowe nagrody, specjalne skiny, w które będą do kupienia w sklepie z przedmiotami i dużo różnych ciekawych rzeczy. No i to właśnie w tym odcinku na tym kanale postaram się wytłumaczyć, co dokładnie zostanie wprowadzone do Fortnite'a z okazji właśnie tego święta, ponieważ rzeczy, które zostaną wprowadzonych do gry, będzie bardzo dużo, a to wszystko przedstawię wam w tym jednym odcinku na kanale. I tak wiem, że najważniejszą rzeczą dla was będą oczywiście darmowe nagrody, które pojawią się w tym oto wydarzeniu, jednakże do tego przejdziemy sobie po prostu w dalszej części tego oto filmu, a na samym początku zajmiemy się tym, co pojawi się na tej obecnej wyspie w tym sezonie drugim z okazji tego oto wydarzenia. No i na samym początku zaczniemy sobie od rzeczy, która tak jakby zapoczątkuje całe te wielkie wydarzenie, no i przy okazji wszystkie wyzwania, ponieważ z tego co poinformowali nas likerzy, niebawem na mapie pojawią się specjalne jajka wielkanocne. Jak poinformował nas Komar na swoim profilu na Twitterze, to po prostu zastanów się, że pisanki zostaną dodane do Fortnite'a, prawdopodobnie zostały dodane do plików gry po ostatniej aktualizacji dwadzieścia kropka dziesięć. Ich spawnery zostały dodane do plików wysp, podobnie jak grzybów i jabłek, i postaram się zmapować wszystkie lokalizacje, co oznacza, że w późniejszym poście sam Komar da nam znać, co dokładnie i gdzie dokładnie pojawią się te oto jajka. No i tak też się stało, ponieważ Komar kilka godzin później na swoim profilu na Twitterze poinformował wszystkich graczy o tym, gdzie dokładnie będą znajdowały się wszystkie te jajka, no i teraz w tle tego oto filmu będziecie mieli dokładną lokalizację wszystkich tych jajek i teraz możecie je po prostu zobaczyć. Jak sami możecie zobaczyć, wszystkich jajek na tej wyspie będzie naprawdę bardzo dużo i na sto procent będą one przeznaczone do nadchodzących wyzwań, które będą powiązane z tym oto wydarzeniem, no ale do tego tematu wyzwań przejdziemy sobie w dalszej części tego oto filmu, ponieważ pozostańmy sobie tutaj jeszcze przy zmianach na obecnej wyspie, no i teraz porozmawiamy sobie troszeczkę o broniach, ponieważ w tym temacie zajdzie jeszcze jedna bardzo ciekawa zmiana, ponieważ wraz z wprowadzeniem tego oto wydarzenia do Fortnite'a zostanie przywrócona Wyrzutnia jajek, czyli oczywiście standardowy granatnik, który zamiast zwykłych granatów będzie strzelał jajkami. Granatnik ten będzie dostępny tylko i wyłącznie przez okres trwania tego oto wydarzenia i dodam też od razu, że w późniejszym czasie zostanie on całkowicie usunięty z gry i po prostu już nie powróci do Fortnite'a do zwykłych trybów. Przy okazji, jak już jesteśmy tutaj przy mapie, to dodam też od razu, że na wyspie mogą pojawić się jakieś różne dekoracje, które będą powiązane z tym oto wydarzeniem, ale raczej w to wątpię i jak już to raczej na mapie pojawią się zwykłe jajka, które będą do wyzwań, no i przy okazji zostanie dodana wcześniej wspomniana wyrzutnia jajek. Z kolejnych rzeczy, które zostaną wprowadzone do Fortnite'a z okazji tego oto wydarzenia, to nic innego jak specjalne przedmioty kosmetyczne, które będą do kupienia w sklepie z przedmiotami przez cały okres trwania tego oto wydarzenia, a dopiero później zostaną one wycofane ze sklepu i powrócą dopiero za kolejne trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Tak dokładnie, to właśnie podczas tego wydarzenia gracze będą mogli kupić różne specjalne przedmioty kosmetyczne, które przez cały rok nie powrócą do Fortnite'a i ponowny ich zakup będzie dopiero możliwy w kolejnym roku. Dlatego też każdemu z was radzę sobie zaoszczędzić troszeczkę fałdolców i przy okazji zakupić sobie jakiegoś skina w formie pamiątki, że graliście wtedy po prostu w Fortnite'a na tym wydarzeniu, czyli wydarzeniu wielkanocnym. No i to właśnie teraz przejdziemy sobie już do tego najciekawszego tematu, na który na pewno większość z was czekała, czyli oczywiście darmowych nagród, które pojawią się w tym oto wydarzeniu, jak i przy okazji wyzwań, które będą musieli wykonać gracze, żeby dostać darmowe nagrody. No i dodam też od razu, że jestem już na pewno w stu procentach, czy tam no można powiedzieć w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach pewny, że do Fortnite'a trafią wyzwania, które będą powiązane z rzeczami na wyspie, ponieważ w plikach gry pojawiły się już wcześniej wspomniane jajka wielkanocne. No w sensie nie mówię tutaj, że wszystkie wyzwania, które będą w tym oto wydarzeniu, będą powiązane ze wcześniej wspomnianymi jajkami, ale na pewno jedno z wyzwań będzie wam kazało zebrać kilkanaście jajek, które będą ukryte po prostu na wyspie, no i za zebranie jajek dostaniecie tam jakąś nagrodę. Dodam też od razu, że same nagrody w tym oto wydarzeniu nie są nam jeszcze znane i na pewno nie poznamy ich przed startem tego oto wydarzenia, a na pewno do Fortnite'a zostanie wprowadzona mała aktualizacja zawartości w kolejny wtorek. W momencie, w którym do Fortnite'a trafi wcześniej wspomniana aktualizacja zawartości w kolejny wtorek, automatycznie Fortnite powinien uruchomić te oto wydarzenie, no i jak sami dobrze wiecie, wydarzenie zostanie uruchomione troszeczkę wcześniej, no i zakończy się kilka dni po samej Wielkanocy. Czyli możemy się teoretycznie spodziewać, że samo wydarzenie wielkanocne potrwa tam od dokładnie tego dwunastego kwietnia, no może troszeczkę później, tego czternastego wydaje mi się, że najpóźniej, do około dziewiętnastego kwietnia, ponieważ wtedy do Fortnite'a trafi kolejna wielka aktualizacja. No i to właśnie wraz z aktualizacją dwadzieścia kropka dwadzieścia zostanie wyłączone całe wydarzenie wielkanocne, a z tak jakby aktualizacją zawartości poznamy wszystkie szczegółowe informacje i to wszystko stanie się już w najbliższy wtorek. Dlatego też, jeżeli ktokolwiek z was chciałby zobaczyć więcej informacji na temat tego oto wielkanocnego wydarzenia, no i przy okazji darmowych nagród i całej tej reszty, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem napiszcie po prostu Wielkanoc. Standardowo, jeżeli zobaczę dużo komentarzy o takiej treści pod tym odcinkiem, to niebawem na kanale pojawi się kolejny odcinek o takiej treści i dodatkowo każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie serduszko.
Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące nadchodzącego nowego wydarzenia wielkanocnego, które już niebawem pojawi się w Fortnite. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym, jak i innymi tematami na tym kanale będę informował was na bieżąco w kolejnych moich odcinkach na tym kanale, tak więc też nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. No a jeżeli ktokolwiek z was ma jakieś bardzo ciekawe informacje prosto z świata Fortnite i chciałby mi je przedstawić, żebym je przedstawił na kolejnym filmie na kanale, to wszystko możecie podsyłać mi na mojego prywatnego Discorda bądź Instagrama, do których linki macie w opisie tego oto materiału. No i w komentarzach pod tym oto odcinkiem dajcie koniecznie znać, czy według was wydarzenie wielkanocne będzie fajnie i czy wy sami weźmiecie udział w tym wydarzeniu, które pojawi się po prostu w grze. No i co, na sam koniec tego oto filmu chciałbym wam szybko przypomnieć o tym, żebyście zostawili łapeczkę do góry, jak i też pamiętali, że jutro o jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy odcinek z Fortnite'a, a ja wam dziękuję za oglądanie tego oto filmu i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie odcinki z Fortnite'a na tym kanale. Yo!